Witajcie wszyscy serdecznie, z tej strony przemawia do was moi drodzy parafianie znowu. Jeszcze raz i po raz kolejny, w sumie kogo to obchodzi, to jest Temera.
I Wojtasze?
Tu chodzi przede wszystkim o słodkich chłopców, którzy mają mieć zapewnioną swoją przyszłość dwa tysiące lat wcześniej przez heroicznych, e, atletycznych, niesłodkich hoplitów, panie i panowie. Ja szykuję się powoli do wojny e, z e, Lidią, bo uznałem, że biorąc pod uwagę, ile Seleucydzi mają armii, ja nie, znaczy wojen, przepraszam, nie mogę dalej zwlekać z rozwojem, bo ja nie dam rady tknąć palcem Sparty w tej chwili. Mają sojusz z Egiptem i Atenami i już dwa odcinki się tym zajmujemy, panie i panowie, planowaniem i rozwijaniem tej armii, a mnie nie stać na utrzymanie dwóch pełnych armii, a ja bym, myślę, potrzebował trzech pełnych armii, żeby mieć pewną, e, pewne szanse na zwycięstwo nad Atenami i Spartą jednocześnie. Wiesz, o co mi chodzi, nie?
No.
A, a te szanse zapewnię sobie, jak e, podbiję. Znaczy Azja to nie jest dosłownie Azja, się fra-, e, region się nazywa Azja.
To, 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 to jest zachodnia część Azji Mniejszej. <laughs>
Ale region się nazywa Azja, nie? Więc mm, i mamy tutaj jeszcze Galatia et Capta Actadocia, ale to już jest wchodzenie w Galację i wojnę z Egiptem.
No tak. Mhm.
Ojojoj, Lidia ma tu jeden jeszcze region. Ha, myślałem, że oni mają tylko z tego regionu zachodniego. No to akurat wejdę w ten region już, bo tą Lidię będę musiał pokonać. Pytanie, jakie szanse mam przeciwko Lidii? Ja mam nadzieję, że moje garnizony są w stanie bez problemu obronić się przed... To będzie przykre, jak się nie wybronią moje garnizony przed, e, nie wiem, przed orłami Zeusa, które tutaj płyną.
Znaczy masz łącznie dwadzieścia oddziałów, więc wiesz.
Ale nie wiem jakich, nie? Znaczy wiem jakich, ale takich, wiesz, no... A ja bym wysłał wszystkie siły na ich ziemię, tak?
No wiem, znaczy to myślę, że to Greek Militia e, powinno powstrzymać spokojnie, wiesz, zatrzymać to w uliczce, żeby resztą oddziałów manewrować. Strzelców masz sporo różnych, więc wiesz.
Daj znać, kiedy będziesz kończyła turę.
A, a właśnie, ja się zamyśliłam. <laughs> Przepraszam.
A to już możesz skończyć.
Nie, po prostu muszę zaatakować tutaj e, miasto.
O kurde.
Je zdobyć. Automat biorę, więc wiesz.
Mam nadzieję, że nie, nie wyłączyło nagrywania. Niechcący grę zminimalizowałem. A, automaty y, Tapos, tak? No to dawaj.
No, ja już zajęłam. O,
A, i ty nie możesz y, regenerować jednostek.
no, znaczy mogę, tylko powoli mi to idzie. O, czekaj, bo tu mi awansował generał i bym właśnie dała może... A nie, mamy już wykupione na maksa szybkość uzupełnień. To coś innego może? O,
Mam szesnaście tysięcy.
O, bonus do konwersji kultury, to by mi się przydało. I zmniejszone koszty utrzymania, to też mi się przyda. I tutaj powołam do boju tą adoptowaną córkę mojego władcy w Kartaginie. I ona tutaj zacznie werbować siły złożone z gówno jednostek, ale zawsze. <laughs> Do obrony Kartaginy.
Mhm.
Mm. I tutaj jeszcze chcę się w końcu pozbyć tego agenta Kartaginy, bo mnie denerwują swoją obecnością. Perfekt, dobra. Cieszę się, że moi agenci w końcu coś robią. Tutaj widzę, że jest duża, duża armia wroga. Nie podoba mi się to, więc mam pieniądze, będę brała najemników dwa oddziały.
Kapsa idzie na ciebie armią, nie?
No właśnie, no właśnie widzę to.
Ale oni mają, oni się mają wyczerpanie na pustyni, nie?
Hmm. Hmm.
A ci e, z Garamy, oni mają też z tobą wojnę? Oni też byli satrapią Kartaginy? Nie, nie są.
O.
Ty nie musisz na nich iść aż tak na południe. To jest plus, bo nie będziesz taka wykończona.
Nie. Tylko Masyli i Masali są tutaj moimi wrogami.
To to jest duża zaleta, bo pójście tam w głąb na południe byłoby bardzo męczące.
Mhm.
Ale dużo tej Afryki w sumie zrobili.
Mm. Tutaj tak patrzę. Muszę postawić budynek do kultury.
Więcej niż w Empire.
Dobra. Koniec tury. Z mojej strony przynajmniej.
Mhm. E, możliwe, że będą takie, no już na początku, na początku kampanii były takie bardzo, bardzo spokojne momenty. E, Aetolian Nobles, frakcja zniszczona, Ateny je podbiły.
O! Długo ten... Długo to zawieszenie broni trwało, jak widać.
No od razu, w tej samej turze, gdy wojnę wypowiedzieli, to od razu ich zajęli. A, dobra. Mm. Zaokrętuj się. A, podpłyń. A, podejdź. Ale jeszcze w tej turze nie zaatakuję, bo ja chciałbym z lądu ich zaatakować. Bo ja nie wiem, jaki oni tu mogą mieć duży garnizon i mogłaby być to normalnie bitwa, nie? Mm, nie wiem, czy kolejnej armii w Rhodos w stolicy nie stworzyć, panie i panowie. A Noble Merchant nie. Hellenic Nobility. Bosbol. A Renę wziąć, czy Anax, Anaxidamosa? Mm.
Kurczę, w ogóle w tym.
Ty miałeś lepsze perki.
Yy, w Kartaginie ogólnie mam yy, tutaj trzydzieści tysięcy ludności, yy, z, z czego tutaj większość stanowią ci frakcyjni, znaczy barbarzyńcy.
Tak? Mhm. <laughs>
Greków mam garstkę tutaj.
Musisz jakoś przez to przetrwać, bo to to sporo czasu zajmie, zanim tam kulturę hellenistyczną wprowadzisz. Bo jak wprowadzisz kulturę hellenistyczną, to to już normalnie się uzupełniają, nie?
No.
Dobra. Jeszcze jeden rzut okiem na dyplomację, żeby zobaczyć, jak sobie tamci radzą. I kurde, Lidia nadal jest ich satrapią. Ale Lidia pokazuje, że jest trochę potężniejsza ode mnie. Ale chcę wykorzystać to, że ich jedna armia i będzie poza... Wiesz, o co mi chodzi, poza tym. Czy jak się zdesantuję, to tracę punkty ruchu od razu?
A, tak, chyba że się ustawisz tuż koło miasta. E, to wtedy możesz zaatakować od razu. Jak zresztą klikniesz atak, ale nie na port, tylko na miasto, to wtedy twoja armia powinna wyjść najbliżej jak się da i od razu zaatakować.
E, relacje spadną drastycznie z Lidią. To na bank. Nie, nadal mnie lubią. Ty, ale ja mam z nimi handel. O, mogę wypowiadać im wojnę.
O.
Mogę im wypowiadać wojnę. E, bez czekania dalej. A pytanie, jak bardzo na minusie jestem. Niewiele, ten handel dużo mi nie dawał. Jestem minus, na minus dwieście siedem, ale mam dwanaście tysięcy w zapasie, więc zakładam, że musi mi to wystarczyć.
Nie, nie, jakby co, mogę ci coś wysłać.
Nie, bo bym, bo to musiał być regularny trybut, dzięki któremu bym w ogóle, wiesz, a w ogóle bym się utrzymywał, nie? A tego nie chcę.
Hmm.
E, co to jest? Aha. To weźmiemy. Okej, to wystarczy. Okej, tura. Zobaczmy, jak zareagują. Czy się cofną może? Cofnąć się nie zdążą. O kurde, Rzym ma dużo armii. Pierwszy raz widzę, żeby mieli aż tak dużo armii. Ha, ciekawe.
Ja się dziwię, że ten Rzym mnie jeszcze nie zaatakował. Może poproszę o pokój teraz w sumie.
A spróbuj.
Zobaczymy. Może coś to daje i ich udobrucham. <laughs>
Myślisz, że, że, myślisz, że Seleucydzi zgodzą się na pokój, jeżeli mają tyle wojen?
Mogą.
Zaraz po wypowiedzeniu. Właśnie nie wiem, jak w Romie to działa. W Empire to nie przeszłoby coś takiego.
Znaczy to różnie, zazwyczaj frakcje zauważyłem mają tryb walki do śmierci, więc wiesz.
Jak, jak zresztą w każdym Total Warze.
Mm, czy on nie idzie na ciebie z dwoma armiami przypadkiem?
Chyba idzie.
One zniknęły, ale pojawił się ruch z dwóch stron. Czego chcą?
A handel, tylko że ja nie będę wam dawać pieniędzy, to wy mi dacie pieniądze, ponieważ ja tu jestem większą potęgą okoliczną. I chcecie dać mi dużo pieniędzy, okej. Dobra, właśnie tutaj jacyś Beduini dali mi ten, dali mi pieniądze na dalsze kampanie wojenne.
Spróbuję wynegocjować od was pieniądze. Low. A, tyle? Zgodzicie się? Nie. Dobra, no to nie. Nie potrzebuję waszego paktu o nieagresji. O! Uciekają jeszcze dalej. To jest dobra wiadomość, bo to oznacza, że oni nie za bardzo są świadomi tego, co tu się dzieje.
Mm.
<laughs> Że się tak wyrażę.
O, kolejne dziecko mi się urodziło.
Tak?
Aha. Ma, ma, mam, mam, mam już trójkę dzieci plus ta adoptowana.
Aczkolwiek.
Typiarka. Wygląda to dobrze. Mnie dobrze wygląda to, że moje wojsko jest w strzępach, a chcą mnie zaatakować. <laughs>
A tego nie wezmę teraz.
O.
Mm, ogólnie jak polityka, czy ryzyko wojny domowej zero. Wszyscy są na plusie z lojalnością, jak ja się cieszę. Nie jest to jakaś porywająca lojalność, no ale zawsze coś.
No właśnie, muszę sprawdzić, jak to u mnie wygląda. A, dobra, mnie jest ok jeszcze. O, troszkę wzrosła moja potęga w tym, w państwie, znaczy moja siła.
Mhm.
I w sumie wziąłem mojego szpiega. Może uda się którąś z tych armii jakoś dorwać i ją pomęczyć. Tylko nie widać teraz, gdzie one są. A, tutaj jest.
Nie wiem, czy ja chcę, żeby...
Dobra. Nie, to...
Nie chcę, żeby Archo, Arkon miał więcej jeszcze <laughs> wpływów. Znaczy Erasmus.
Hmm. Czy ja mogę coś jeszcze zrobić teraz?
Archon, aha, to nie jest imię, to jest tytuł.
No.
Przywódcy frakcji, dobra.
Imię masz na dole.
Enter, friend, and speak. We surely have much to discuss, and perhaps much to agree.
Hmm. Handel? Kurde.
Co ciekawe, jakby to wyglądało, gdyby czempion walczył na polu bitwy. Tak jak w Warhammerze.
Zależy, czy miałby gwardię, czy nie. <laughs>
Household Expanse. Dobra. A po pierwsze, wy tutaj. Politics. A ty. A dajemy ci... A...
Że mi się w Warhammerze bardzo nie podoba, że nawet ci, wiesz, nie, nie przyjebani jakoś bohaterowie, którzy nie są na smokach i tak dalej, i tak w pojedynkę w jednej, w jednej bitwie wybijają tam setki ludzi.
Mhm.
Tam kilkaset nawet.
Dobra.
I, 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 i wiesz, ludzie ogólnie mówią, że Warhammer pokazuje, że można coś takiego robić, że można do, dojść do Total Warów postacie, które pojedynczo biegają na polu bitwy, ale dla mnie to nie pasuje, bo, bo wybija mnie to z realizmu świata. Ro, ro, rozumiem, że typ na smoku zajebie w jednej bitwie trzystu albo i więcej ludzi.
Mhm.
Ale nie wiem, typek biegający pieszo po polu bitwy? Z małym toporkiem?
Dobra, wezwę cię, żeby z, z, z Seleucydów trochę przestraszyć, dobra?
Mhm. Spoko. I atakujesz ich od razu?
Tak, aczkolwiek najpierw bym spróbował z Seleucydami, bo mnie to niepokoi bardzo, zawiązać ten pokój.
Mhm.
Low. Niskie szanse są na to. Dobra, czyli znici z tego. Wiecie, wiesz, oni mają gigantyczną przewagę. Mm. Dobra, trudno. Oni nie powinni wysłać jakichś epickich sił przeciwko mnie. W gruncie rzeczy, bo oni nie dysponują nawet czymś takim.
Mhm.
Dobra, no to atakujemy ich. A, powiedziałem, że bitwa będzie, ale mam szanse gigantyczne i nie wiem, czy mi się chce to przeprowadzać, wiesz?
Rozumiem.
Bo osiemdziesiąt trzy procent będę miał po bitwie i to jest region, w którym uzupełnię bez problemu, tak?
No to jedź z automatu, idziesz dalej z podbojami.
Um, okupacja. Dobra.
O.
A co wy tu macie? Macie do zadowolenia tylko rzeczy. A na razie mam już tysiąc czterysta. Dobra. Wy ruszycie potem na wschód, jak się uzupełnicie. Pa. A wy wejdźcie do miasta i pilnujcie miasta przez ten czas. A wy jak się skończycie uzupełniać, możecie już zacząć jechać, ruszycie do Pes-, Pessinous, a potem dalej w głąb. Potem cofniemy się na Pergamon w tym momencie, nie? Mm, dobra. E, pytanie, jak oni zareagują.
O. W ogóle wi wi widzisz to ten? To miasto tutaj?
E, zaraz zobaczę.
E, w Afryce pokazałem ci.
E, nie ty, nie ty, nie ty, nie ty. Gdzie wy jesteście, Seleucydzi? Mm, wątpię, żeby to zadziałało teraz. Dobra, ale musiałem sprawdzić. Jeszcze raz, jakie miasto?
E, w Afryce Północnej, koło mnie. Zaznaczam. E, widzę, że poprawili graficznie to, bo w podstawce takie miasta miały tylko po prostu budynki takie wschodnie, a tutaj dodali
W Afryce Północnej? Czekaj, nie widzę.
na, po, na południe ode mnie.
E, zaznaczenia nie widziałem. Od Tarapos? A, okej.
Ta, tak, tu.
A, że to jest afrykańskie takie miasto, nie?
Tak, znaczy dodali takie szałasy, wiesz, koczownicze.
Czekaj, przyjrzę się jeszcze raz. No, rzeczywiście.
Ładnie to poprawili.
Ale to w modzie dopiero, nie?
E, tak, bo w podstawce to byłyby po prostu takie białe budynki same.
Czy oni mają wojnę z Kartaginą w ogóle?
A sprawdź, bo nie, nie patrzyłem już.
Mają.
Aha, czyli, czyli zajmą te dwa miasta, ja będę mogła sobie pójść na zachód.
Mają.
Dobra.
Oni ruszają na północ w ogóle.
W sumie jest mi to na rękę w tej chwili.
Dobra, no to ja kończę tu. Czy ja mogę tu werbować jakieś sensowne oddziały? Tak, mogę. Aha. Pytanie, czy chcę spróbować dowerbować oddziały. A... Rhodos Hippies. A wy? Super. Szybko się werbuje. Dwa razy dwa. A nie, dobra, okej, to za dużo. Ale zacznę już werbować, jak mnie stać po prostu, nie?
Mhm.
Mm. Albo wiesz, wiesz co? Nie w tej armii. A może w tej? Mm, tutaj bym dowerbował. Nie, nie ciebie, kolego. Ciebie. <gasps> O, manpower mi się skończył. Na hoplitów ciężkich. W Rhodos. Ha, ha, ha. Wojcieszku, i co? I co? Pierwszy raz natrafiłeś na to. Dobra. Ha, ciekawe. Ale to jest manpower z Eposos też? Nie, to nie jest manpower z Eposos. Dobra. Okej. Czyli y, kolejka werbunkowa jest na całą prowincję, ale, y, ale manpower jest na miasto. Tak?
Mhm. Tak.
To jest dobra wiadomość, bo byłbym w dupie, gdybym nie mógł chociaż z Eposos e, dowerbować sobie hoplitów. Pergamon e, jest spokojny w gruncie rzeczy. Nawet nie mrugnął okiem, gdy wypowiedziałem wojnę Lidii.
Nie jej sprawa.
Pytanie, czy są, pytanie, czy są odważni, czy głupi.
Może myślę, że ich nie zaatakujesz.
Hmm. Albo że sobie nie poradzę, bo komputer zakłada, że Lidia jest silniejsza ode mnie.
O. Aha.
Czy oni się ukrywają? Jak na otwartej <laughs> pustyni mogą się ukrywać?
E, zakopują się pod piaskiem.
<laughs> Chłodniej im jest wtedy.
O, wróciła.
No tak, wiem, wiedziałem, że wróci, ale i byłem ciekaw, czy jaki będzie ich cel. I teraz pytanie, czy wrócą, czy zaatakują Rhodos, jak myślisz, po tym jak oni się kierują?
Mm, myślę, że raczej Rhodos zaatakują.
Ja będę miał garnizon generała i będę miał e, dodatkowe cztery oddziały, jeszcze jeden łuczników i trzy hoplitów ciężkich.
Mhm.
To myślę, że ja to wybronię bez problemu w tym momencie. Wy, jak się uzupełnicie, mm, nie możecie się uzupełniać. Aha, spadek w ogóle jest.
Szkoda, że nie mogę moim szpiegiem wykryć tych armii tutaj. Dobra, trudno. Mm. Tu weźmiemy sobie to. Ja niestety muszę podjąć drastyczne kroki połączenia moich oddziałów.
A tego manpowera przybywa, jak rozwiązujesz oddziały?
A nie, nie sprawdzałem.
To jest bardzo, bardzo ciekawe pytanie dla mnie w sumie.
Mm.
Jezus Maria, trzydzieści siedem tur, zanim się nie uzupełnią. Chyba sobie dwadzieścia sześć tur, chyba sobie jaja robicie. Nie ma bata, ja ruszam dalej. No, tak czy owak, e, oni się cofają. Jeżeli zaatakują Rhodos, będę w niebo wzięty, bo myślę, że i wyrżnę ich wtedy. Um, jakby było to dwadzieścia na dwadzieścia, to bym się jeszcze martwił, ale dwadzieścia pięć na dwadzieścia i to jeszcze ich z morza na mnie ufortyfikowanego, tak? Mm, to już się nie martwię o losy tej bitwy. Bardziej martwię się, gdyby na Kretę popłynęli. To mógłby być problem w tym momencie. A z kolei, z kolei tutaj, a, to byłoby niezłe, ale to jest inna technologia zupełnie, inna niż moja priorytetowa w tej chwili. Ha, a jakbyśmy dzieciaczki to zamienili na żywność? Nie mogę tego przebudować w sumie. To mógłbym przebudować? Czy nie? Też nie mogę przebudować. Zupełnie inny rodzaj budynku. Jakbym to na do żywności. Bo im więcej żywności, też przyrost powinien się zwiększać. Dobrze rozumiem, nie?
O, powinien, chyba tak, czekaj. O,
Dobra, wiem, w co zainwestuję.
regionalne zapasy. Handel. No to możesz zobaczyć, co, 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 co ci wpływa na ten, na rozwój.
Plus tak, przyrost też zwiększa.
No, dobra.
Dobra, no to trzeba po prostu jak najwięcej żywności mieć. To ja zawsze lubię w strategiach grać w to, że... O kurwa, serio?
Co się stało?
Zaraza.
Ojej.
Ale to nie u mnie. To czemu eventem wyskakuje? To jest u zupełnie innej frakcji. Wojna. E, ci Afrykanie z południa e, dołączają do kolejnych wojen, żeby cię wspomóc, nie? A,
Mhm.
e, nie, dziękuję. Za dużo tych informacji jest. Dobra. E, wy nie uzupełnicie się szybko, dlatego się zastanawiam, czy was tu nie połączyć. Pa. Kawalerię zostawimy. A...
W ogóle, ale bieda w tym mieście moim zajętym jest, zobacz. A tutaj, że w Tapos żyje dwa i pół, dwadzieścia pięć tysięcy ludzi i bogactwo miasta to jest trzysta czterdzieści.
Mhm.
W Kartaginie mieszka niecałe trzydzieści tysięcy i bogactwo miasta to jest półtora tysiąca.
A. No widzisz.
Ale bieda w, bieda w tym mieście jest taka straszna.
Myślisz, żeby wziąć jeszcze jakiś tych a, i, i najemników? O, najemnicy to też manpower wpływa. A, czy wy jesteście dobrzy? Mm, mm, poradzę sobie, myślę. Mając garni dwadzieścia pięć jednostek, myślę, że sobie poradzę w razie czego, ale nie wiem, czy będziemy dzisiaj robić e, Temerę tę bitwę, jeżeli nie zaatakują w mojej turze. Znaczy w tej turze.
Mhm.
Myślę, że sobie odpuścimy już dzisiaj, a, ale na razie hopa. Zobaczmy chociaż ruch ich. Ale będziesz mogła zapisać w tej turze?
Właśnie nie mam pewności. Ale zawsze mamy quick save'a teraz. Znaczy autosave'a.
Mhm.
O, Kartagina zaczęła się zbierać.
Wzięła się do kupy. No powinna, najwyższy czas.
<laughs> Stracili Kartaginę jakiś czas temu. <laughs> Teraz zaczęli się organizować.
No, panowie, wypadałoby się ruszyć, nie? Antiocheia i była Egiptu czy Seleucy-, Seleucydów?
Antiocha, Seleucydów.
Aha, czyli od początku ją mieli. Nie wiem, czemu wydawało mi się, że była egipska i że jeden mały port mają tylko Seleucydzi, ale e, musiałem się pomylić. A nie, to ty prędzej będziesz miała bitwę.
No. I to chyba w kolejnym odcinku. Co nie?
A jakie szanse ci pokazuje?
A na automacie nie cholery.
No dobra, no to w tej sytuacji zrobimy to w kolejnym epizodzie. Wiemy, że dwadzieścia pięć minut odcinka tylko, bez bitew żadnych, ale my musimy na dzisiaj kończyć już, bo w pięć minut nie zrobisz tej bitwy, za cholerę, nie?
No. Absolutnie.
Więc kolejna bitwa będzie o, o Tapos. Marionetki Kartaginy zebrały się, żeby uśmiercić małych chłopców, a, a Temera będzie musiała powstrzymać to przerażające barbarzyństwo. Ja z kolei...
Znowu będziemy rzucać kamieniami we słonie.
A mają słonie?
Dwie jednostki.
<laughs> To będzie epickie.
<laughs>
Ja z kolei muszę opanować Lidię i zobaczyć i odeprzeć ich atak z kolei, bo oni myślę, że zaatakują mnie w kolejnej turze. Mam nadzieję, bo byłoby super, gdyby zaatakowali Rhodos, które pozornie jest nieumocnione, tak naprawdę. Wiesz, o co mi chodzi, nie?
Mhm.
No i to byłoby na tyle w tym, w tym epizodzie. Dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się ciepło i bye bye.
Papatki.
Papatki!